CaseDrop kropka E U. Sprawdź nowy event miłosny. Odbieraj dzienny bonus. Otwieraj skrzynki w najlepszych cenach. Zgarniaj super skiny i je ulepszaj. Pula nagród to ponad trzydzieści tysięcy złotych. Kliknij link w opisie i zgarniaj nagrody na CaseDrop kropka E U.
Cześć, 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 witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony NikooO, kolejny odcinek z Case Dropa, dokładnie. I będę mówił trochę ciszej, bo późno nagrywam, strasznie późno nagrywam. I mordeczki, dzisiaj kolejny test skrzynki i to będzie Kula Miłości, najtańsza skrzynka, która jest w naszym tutaj evencie miłosnym. Więc zobaczymy, czy coś nam dropnie, czy będzie profit. Mamy czterysta trzynaście złotych właściwie do wydania tą skrzyneczkę. I nie zapomnij o subskrypcji, lajku, komentarzu, wbijaj na giveaway, które są na stronie mordeczko, pierwszy link w opisie, mój reflink, gdzie macie plus dwadzieścia pięć procent do doładowania. Czyli przy stówie macie jedną czwartą doładowania. Fuh, dwadzieścia pięć złotych, esa. Mordeczki, event, mił-, miłosny evencik. E, ranking, jak to wiecie. Tak samo możemy zdrapki sobie jakieś tam zdrapać, coś pierwsze, o, kapilara fajna. Mi się podoba bardzo ta łupka. Tania i fajna. Możemy wysłać list miłosny w postaci skina do kogoś, no i oczywiście odebrać skinki, które zmienimy dwa dwa czterdzieści dwa, bo lubię to odbierać. A nie, zobacz, start. Wymienił amorek na pompkę w, w, w wysokości dwóch złotych, dobra. Ranking eventu, jak zdobywać po, e, tutaj nasz, e, nasze, e, Jezus, e, jak zdobywać serduszka. <laughs> Zlagowało mnie. Jak zdobywać serduszka. Otwierając skrzynki, doładować konto i odbierać dzienny bonus, który możemy odebrać co dwadzieścia cztery godziny za darmo sobie taki dzienny bonusik i można wylecieć pieniążki, skiny lub też właśnie te nasze serduszka, których kurde, już myślałem, że o Jezus. Front i Misty. O Jezu, już myślałem. Dobra, lecimy od razu z tym. Nie zapomnij o subskrypcji, lajku, komentarzu, wbijaj na giveaway, jak już wcześniej powiedziałem. Lecimy z tym. Mam nadzieję, że w końcu uda nam się zrobić jakikolwiek profit. czterysta złotych do wydania i lecimy. Chyba troszkę stronkę nadładuję, ale mamy kałaszka i Fobosa, więc może być zwrot. trzynaście złotych. dwadzieścia, okej. Więc nie jednak. Nie pokazałem wam w sumie standardowo, jakie są skiny. No tutaj syf wyleciał. Słabo, co to jest? Aqua Marine, Hyper Beast. Przepraszam. Sorki, sorki, ale no mówię, później nagrywam. No, coś ciekawego, siedemdziesiąt jeden złotych na więcej do, do ogarnięcia. Zobaczymy, zobaczymy. czterysta, do, dokładnie trzynaście złotych mieliśmy na wydanie i...
Powiem wam tak. Prócz tej... A nie, myślałem, że to jest dwa tysiące. To nie jest dwa tysiące, P dwa tysiące. Wszystkimi skinami wygrał. Są fajne, tanie skiny. Wydaje mi się, że postanow- zrobię może poradniczek, jak e, zrobić sobie fajne ekuzy, dajmy na to dwudziestu złotych, czy tam dziesięciu złotych. Bo mi się wydaje, że to jest fajny poradniczek, a dużo osób by chciało mieć takie fajne skiny, bo ja na przykład bardziej patrzę na wygląd skina niż na jego... Inaczej. Ma być tani, a ma być fajny. Tak samo jak rozdaję skin, to nie patrzę za ce- na cenę, tylko na wygląd skina. Mogę rozdać skina, dajmy na to za złoty dwadzieścia, a mogę roz- rozdać skina za osiemdziesiąt groszy, który jest o wiele lepiej wygląda i można nim pograć. Ciekawa petka. Dycha ona kosztuje. Profit ogólnie, profit. Ale ciekawa petka była. No tak słabo leci. Słabiutko, bym powiedział. Mm. No kurczę, rzuć czymś. Będę miał ciężko upgrade'ować, bo dużo skinów mi się wydaje zostanie. Bo już jesteśmy prawie na półmetku. A tu nic ciekawego nie rzuciłaś. Oj, przepraszam, ale mi ziewanie wzięło. Sorki wielkie. Zapraszam na live'iki, które są codziennie. Rozdajemy skiny. Siedzimy na stronkach e, ze skinami. Gramy na serwerze, na którym możemy sobie pograć z widzami w hide and seeki, nie hide and seeki, jakieś minigry, minimapki. Więc zapraszam serdecznie. Ej no, średnio to wygląda. Warm Good. Fajna A W P. Factory New dyszka wleciała. No spoko. Bardzo fajna A W P. Ja na przykład mi się podoba. Born Gooda miałem bardzo długo w Star Treku. Mega długo. Miałem chyba z trzy, czy coś około tego tysięcy nabitych sobie na Star Treczku. Hmm. No dobra, jest Glock. W końcu coś czerwonego. Za trzydzieści złotych. I on praktycznie nam profit <laughs> zrobił. Znaczy on tylko był coś warty. No, ostatnie. Sześć skrzynek. Cyrex. Hmm. Znowu Cyrex. Daj coś takiego konkretnego, maleńka. Nie daj się prosić. Nie daj się prosić. Cyrex, Phobos, ok. Cyrex. Uno More. Trzy razy jeszcze. Z groszem. A zostawimy resztę może na balansik do upgradera. trzynaście.
Dwa kliknięcia. Dwa kałaszki. dwanaście. No, słabo dajesz. Nie mam dzisiaj farta do tej skrzyneczki, coś mi się wydaje. Mm, no. Policz ile razy ziewłem na live i napisz w komentarzu. Na live, przepraszam, na odcinku. To przypnę ci serducho, mordo. Tylko nie pisz samą liczbę, bo nie będę wiedział. <laughs> Mamy czternaście złotych, czterysta złotych i mamy weku. Weku nie mieliśmy właściwie żadnego skina za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Stówę w plecy. Stówę w plecy. Lecimy na upgrader. Ile mamy tutaj stron? O, no. Dobra, więc szalejmy. Od razu z grubej rury. Pierwsza strona. Razy dwa na prawo i zadyszkę. Emeczka. I, i siedzisz. I dziękuję, dziękuję. Widzisz, jak chcesz ze mną ładnie i miło rozmawiać, to nawet mi się to podoba. Dobra, kolejna strona. Zostajemy też na prawo. Dwa razy prawo i raz lewo. I znowu. Mhm. Mhm. Dobra. Chyba starczy. Jeszcze jednego mogę, dobra. I na lewo. czterdzieści pięć złotych. No nie siada. Siada tylko na prawo. Więc nie wróciłem prawo. A, chyba jednak zostałem te prawo. Nie zmieniłem strony. Ożeż, kurcze. Ożeż, kurczaczki. Zostajemy prawo. Dwa razy prawo teraz. Raz prawo. I drugi raz prawo. Kurczę. Pogubiłem się. To lewo było. Mi się nie zmieniła jednak ta strona. A to wychodzi? Okej. Dobra, do dyszki. No ta, nie zmieniła się ta strona. Siedzi. Mm. A tak pozmieniajmy. Okej. A jakbym tak został jeszcze na tej stronie? I wyjść na plus? I wyjść na plus? Takiego lore Star Treczku? Tak jest! Udało się! Ej! Poprzednio miałem zostać na tej stronie tak by the way, dlatego tak mnie trochę zlagowało. Nie. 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 Zostawiamy. Jest profit, jest profit. Ostatnio... O, jeszcze tu mam parę skinów do sprzedania. Miałem dodać sobie do tego. Do balansu. Yy, jakiś ten. A czekajcie. Wydajmy może to.
Na skrzynkę walentynka z listem miłosnym, gdzie, którą też będziemy dostać, bo jeszcze bodajże nie dostawaliśmy tak, czy nie dostawaliśmy, o Boże. No i prognoza bardzo słaba, ale zobaczymy, jak to pójdzie, więc zapraszam was już na pewno już dzisiaj na kolejny odcineczek Case Dropa i wbijacie na inne odcineczki. Widzimy się już jutro i na live'ie. Nara.